Rozmawiamy z Markiem. Marek jest malarzem. Opowie coś o swojej pasji. Marku?
No witam. Dzisiaj jesteśmy tutaj z tatą. Obydwoje malujemy. Ja jestem od pejzaży, a tata maluje portrety. Zajmuje się głównie twarzami, postaciami.
Z tatą razem warsztat szkoliliście?
No tak, można powiedzieć, bo zaczęliśmy w sumie od niedawna. Tata maluje gdzieś od półtora roku, ja trochę dłużej, gdzieś od 3 lat. I tak jakoś to trwa powoli. Uzupełniamy się, tak jak wcześniej mówiłem. No i kręcimy dalej interes malarstwa.
Tak jest. A powiedz mi, to jest tylko pasja, czy też sposób troszkę na życie i zarabianie? Bo powiem szczerze, spotykam się tutaj z różnymi artystami. Część traktuje to tylko w cudzysłowie dorywczo zupełnie, a część to już jest sposób na życie i sposób na zarabianie.
Nie, zupełnie to traktuję jako pasję. W ogóle nigdy nie myślałem, żeby na tym zarabiać. W ogóle jest takie fajne powiedzenie, że najpierw się maluje dla siebie, potem dla ludzi, a potem dla pieniędzy. I ja właśnie się tego trzymam. Także po prostu chcę to pokazać, co robię. Jeśli się komuś podoba, to wtedy ktoś po prostu może sobie to kupić, ale nikomu tego na pewno nie wciskam na siłę.
Bardzo dobre podejście, bardzo fajne. Zapraszamy wszystkich na Limanowską Słazę. Jeżeli malujecie, rzeźbicie, śpiewacie, zgłaszajcie się. Za rok następna edycja, już 40., będzie jubileusz, także warto nas odwiedzać. Dzięki, Marek.